Tak, już jest włączony.
Jak włączyłem na single playerze, to na początku miałem 30 FPS-ów, a później mi do 100. Co to jest?
Jest noc. Jakoś. Jak myślisz?
Mhm.
O, tu jest ten bambusowy las. Znaczy eukaliptusowy, czy jak to się to nazywa. Ty, o, tu jest cave'isko.
Czego mi się zacina? O kurde, mam 120 FPS-ów.
Bartek.
Błonie. Ale dobra, nie będę już ich bił.
A mogliśmy jeszcze sobie Optifine'a dodać.
Mogę zabić słonia.
Będę z tobą szczery. To nie jest dobry pomysł.
Dobra, ja się ich boję. O, kangurę mogę zabić. Patrz.
Ale mamy jedzenie, to po co nam kangury?
Ale on drapał skórę.
A my potrzebujemy emu feather.
Ale ja miałem.
No tak, rzuciłeś mi je. No i czemu sobie dalej te same biomy? Bartek, co ty zepsułeś w generatorze?
Nie. Można kliknąć mapę, że się powiększy?
Co masz na myśli, mówiąc powiększy?
To mucha, to tarantula jakaś.
No bo no. <laughs> Potocznie będzie muchą.
Dobra.
O, ja tam widzę dwa bombiasze. Nie wiem, czy my chcemy tam iść.
O, tu jest obsydian, chodź wylać wodę. Znaczy, no. To jest jakiś wulkan?
Chcesz zbierać w tym momencie obsydian, Bartek?
No, brakuje nam do enchantu.
Chodźmy w nieco ustronniejsze. Ustronniejsze? Ustronniejsze miejsce chodźmy.
Mhm. Pal się ty gdzie?
Padać to po prostu jest taki efekt tego biomu.
Efekt.
Ej, a zajebisty efekt. Ja wiedziałem, że czarne biomy zawsze są super.
Mhm.
Tu jakaś magma jest w ogóle.
Gdzie ty jesteś?
Biegam se po górce z magmy.
O, widzę magmę. Stawiłeś wodę tam, czy nie ma wody?
Nie ma tam wody?
Nie.
Już tu jestem. Hello. Idziemy dalej. Żegnaj czarne biomy czy coś.
Szukamy miejsca do zamieszkania.
Szukamy emu. To ty mnie uderzyłeś?
Nie.
Tak, ty mnie knoknąłeś. Było strong attack.
Co to?
Jak mi to rzucisz, to ci chyba rozniosę.
Tu jest coś... O kurde.
<laughs> Bartek, mam 5 serc. Bartek! Naprawdę bawi cię to?
No.
<laughs> Ty tam są twoje foki, idziemy je zabić?
Nie, nie próbuj, bo ja cię zabiję.
Nie zabijesz mnie, proszę.
Zabiję cię.
Ja idę zabić foki.
Jak tykniesz fokę, cię zabiję.
Ale ja idę zabić foki, nie ciebie. O, słonie tam są, Bartek. O, wioska, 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 wioska.
Dobra, cicho idę.
A to chyba... Bartek?
To nie jest ta sama wioska? Muszę zobaczyć. Jak to by... Ja rozpoznam wszędzie mojego słonia, który mnie zabił.
A to wioskę rozpoznaję po...
Czy ty mnie zabiłeś, kolego? Tak, to on.
No tak to on, jak ty na to wpadłeś?
Czego my zrobiliśmy takie kółko? Co to jest?
Nie żebyśmy kółko to pobiegliśmy w oddzielną stronę.
O, ej, kliknąłem coś. Ej, uciekają przez ciebie.
Uciekają. Ty, ona mnie uderzyła. Ty, ona mnie bije. Bartek, czego te emu są takie agresywne?
Mam pióro, ale to takie normalne.
Kurwa. O, ja mam chyba emu feather. Dobra, mamy to. Jeszcze ją dobi, no. Bardzo ładnie.
Normalne.
Bartek. Bartek.
Chuj.
Oddaj mi swoje spodnie.
Łap.
Dziękuję. Mogę teraz sobie je połączyć i będę miał super spodnie.
Co?
A wiesz co tobie zrobimy?
Emu spodnie.
Proszę cię bardzo, masz portki.
Co to daje? Change to avoid project.
Avoid to jest unikać, projectile to jest takie na przykład jak szkielet do ciebie strzela albo coś.
Że...
O, mucha, Bartek, mucha, mucha, mucha.
To ja... Czekaj, to moja specjalność.
Dwie muchy, dwie muchy, Bartek.
Zostaw, to moja specjalność. Zobaczymy, czy wyszłem z sprawy.
O kurwa. A! Zostałem. Zostaw mnie. Ej, bije mnie.
Zabiłem ją. Ile masz HP?
Mam raz, dwa, trzy, 4,5.
No bo tu kolejna chodzi.
Czekaj, zrobię najpierw sobie jedzenie, bo mi się skończyło.
Ale on tu... Wiesz co? Mam dziwne przekonanie, że kiedyś już tutaj byliśmy.
Mhm.
Mhm.
Co to? Nie byliśmy. Byliśmy tutaj, pamiętam.
O, tu Bartek są trzy muchy.
Idę.
Dwie są, dwie są, dwie obok siebie, dwie obok siebie, dwie obok siebie, Bartek, dwie obok siebie. Bartek, ratuj, Bartek, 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 pomóż, Bartek, Bartek, Bartek.
Zabiłem.
Żyjesz or not?
Bije mnie, ale żyję.
Uważaj, bo tam jest druga.
No ja czekam.
Ja ją zaatakuję, ja ją zaatakuję.
Ale co jest? Co to bije?
Ale dostała kryta. No, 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 no ho. No ho. Teamwork.
<laughs>
Gdzie są te roadrunnery? Bo ich tu dużo było, a co do czego to ich się mało zrobiło. Szliśmy chyba już. Chodźmy tu, gdzie jest woda.
Tamto. Ups.
Dzięki, akurat patrzyłem receptury. Masz barkę?
Nie.
Kurwa.
Ale mam to, patrz.
Stawiaj.
Weź crafting, bo ja nie mam miejsca.
Idziemy. Bardzo ładnie to wykonałeś. Bartek, masz może jakąś skórę?
Mam... Nie mam.
Potrzebujemy 4 skór. O! Never mind.
O, złote jabłko dostałem.
Skąd?
Nie wiem, podniosłem. O, skórę kangura też podniosłem.
No wiem, bo to podniosłeś ze mnie, bo wrzuciłem ci. Bartek?
Co to? O kurwa.
Kur... Bartek. Daj mi twoje buty.
Wiesz co? Będę miłym człowiekiem. Proszę. Dzięki nim biega szybciej.
Wow. Nie, to krokodyl. Ej, co to jest? To sum jakiś.
Co? Co? A patrz. To jest ten Magikarp, patrz, mu się oczy świecą. Znaczy, otwierają.
Oczy mu.
Co to jest?
Ej, co ja z niego? Co jest?
A to jest ryba kot. To jest ryba kot.
O, tu jest mały sum.
Kolada jest.
A mój ulubiony to jest mój.
Jak?
Mój.
Co?
No mój.
Jak twój? Ty masz własne lody?
No mam własnego loda.
Im dłużej z tobą rozmawiam, tym bardziej wydaje mi się, że jesteś...
Wiem, dzięki.
Będziesz łapaczem much.
Mam już 9.
Władca much. Ej, oglądałeś tę bajkę kiedyś?
Nie wiem.
Władcy much, kurde, taka piękna ten. Iskra, Opole. Wydaje.
Zajebałem ją. Zabiłem ją. Kolejna mucha, kolejna mucha, kolejna mucha.
Ej, Bartek, mam pół serduszka.
A ja mam... Mucha? Czy wąż?
Wąż. Kurde, chciało mi się łazić po tej twojej pustej.
A ja...
Ruina, ruina portalu, ruina portalu, ruina.
Dwie muchy, dwie muchy, dwie muchy, dwie muchy. Czekaj.
O kurde.
Ej, na mapie widzę coś takiego, nie wiem, co to jest.
Gdzie?
Na mapie coś widziałem.
Co widziałeś? Gdzie ty jesteś, może mi lepiej powiedz.
Nie wiem, coś... Widzę coś na mapie.
Masz kordy pod minimapką.
1711 na 1081.
Czekam, aż mi się skończy efekt.
Mucha, mucha, mucha.
Wait. Wait. A wiesz co?
Zabiłem.
Powoli zaczynają mi się kończyć zapasy, ale to może tak mi się tylko wydaje.
O, patrz. Żółw, kopnę go. Ej.
Co zrobisz?
A mogę na nim stać. Mogę po nim skakać? Ej, kopnąłem go.
Jak go kopnąłeś?
Nie, patrz, jak po nim skaczę, to go kopię.
Chłop kopie, kopie, co ci zrobi żółw?
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Tam jesteś.
Ja sobie tam biegnę. Bartek nie.
Mefedron z niej wypadł. Patrz, patrz, patrz. Przyniosę ci mefedron.
Gimme me fed.
Patrz. Taki trochę szczarniały, ale jest.
Szczerniały. I on jest super ten, jak mi się to kojarzy, jak tak patrzę, mi się kojarzy z takim cmentarzem, który świeci.
Aha. O.
Też byłeś kiedyś na takim byłeś kiedyś na cmentarzu w nocy?
Tak.
To taki super efekt jest. Znaczy, jakkolwiek by to nie zabrzmiało.
<laughs>
Ej, tu jest diabeł tasmański.
Gdzie?
No przed nami.
Idę go zabić. Gdzie?
Jakie dźwięki, ty.
O. Ej, nie wiem.
Ja wydaje dźwięki, jakby nauczyciel coś chciał powiedzieć na lekcjach.
<laughs>
Patrz, mi się oczy świecą.
O kurde.
Ej, to fajne jest.
Co robi? A co, skrzepkę można z niego zrobić, tak?
No. I ta czapka właśnie daje nam ten.
Chodź.
I Bartek, masz challenge. Musi zrobić całą zbroję customową z gry. O, tu niedźwiedzie.
O, o.
Nie, małego nie bij, małego nie bij.
Mogę zabić? Ginę, ginę, ginę. Żeby nie było.
A jest.
Ja go nie uderzyłem, to on mnie uderzył. To nie, to nie.
<laughs> To on mnie uderzył. Ej, to brzmi prawie... Ej, gdzie jest ten misio?
Tutaj.
Ej, bierzemy go?
Dobra. O.
Ba. Ba.
Ale on zapierdala.
<coughs>
Ile on ma tego HP? Gdzie on zniknął? Zniknął. Ej, zniknął. O, słyszę.
Bartek. A mi chodziło, żeby go wziąć ze sobą.
Za późno.
Trochę.
Idziemy.
Jezu, zamordowaliby Jednego tego. Ej, tam jest dragon z Komodo. Może on się z nami zaprzyjaźni i go nie zabije w pierwsze tempo.
Co jest?
Dragon z Komodo, w sensie smok. Co? Jak on się nazywa? Co to jest? A to jest ten dragon. Ja ją bije. Ała! Co jest? Ej! Bartek, plecy!
A!
Ała! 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 Ała!
Gin.
Ała! Bartek!
Zabiłem. Jego dziecko też zabije.
No to dziecko można zabić. To dziecko nie było miłe. To dziecko nas zaprowadziło w pułapkę. It's a trap!
It's a trap!
Uważaj.
Wybuch. A idę z Kirpę. Patrz, a jednak się nie zaprzyjaźniłem.
Ała. Nie ma tak spamić. Ej, tam jest ten, tam są termity. Idziemy je klepać?
Tak.
Tam są, widzisz? Ec! Co z nim wpadło?
Czy wypadło?
Co to jest?
Leaf cutter and pupa.
Daj mi to.
Czekaj. Oj, nie ten przycisk. No wyrzuciłem to.
Daj mi to, daj mi to. I co, i z tym?
Zasadziłeś to?
O kurde!
Oh my God! Wow!
Bartek, rzuć mi to. <laughs> Bartek, to był tukan.
Czego? Oj. Sorry.
Akurat wydaje mi się, że tukanów nie powinniśmy zabijać, bo one chyba... Ej, małpy kapucynki tu są.
Grzyby?
Małpy kapucynki.
One biją, nie bij ich.
A. Okej.
Pamiętam, jak mnie zabili.
Leaf cutter and pupa.
No.
Pupa. <laughs>
Pupa. Pupa.
To w którym tym modzie były tarantule? Chyba w tym też, nie?
No. O, patrz, coś tu jest.
Ej, to nowy biom jest.
Jak to się nazywa? Fungal dżunglę.
Ja nie mogę...
Ej, tu jest jakaś...
Ale to fajnie. Takie żółto.
Tak żółto. Co, mieszkamy tu?
Tak. Ja chcę tego grzyba zjeść.
Ty jak zwykle tylko byś jadł wszystko albo zabijał.
Ej, te goryle jedzą liście.
Wegetarianie są. Ej, tu są te. Anty.
Antykoncepcję?
<laughs> Bartek. Brak mi słów do ciebie.
Wiem.
Ła.
Zgubiłem cię.
Bartek! Bartek.
O, widzę cię.
Mamy problem.
Co tam robiłeś?
O, zabiłem. Ale biją mnie. Bartek.
Co cię bije?
No, termity.
Pająk cię goni.
Wszystko mnie goni. Jak ja kuźwa nienawidzę Amazonki. Możemy rozkopywać do reszty.
Już się nic nie goni.
Wymorduję ich, zabiję, zniszczę. Zdetronizuję.
Czujesz ich rodziców.
Co?
Nic, nic. To się nie kopie szybciej czymś innym?
Masz drewno? Bartek, wyrzuciłem pod siebie łopatę.
Co?
Wyrzuciłem pod siebie łopatę.
Ej, wypadło, patrz, wypadło.
Super, to rzuć mi to.
Ale ja nie mam miejsca. Rzucę cię.
Dobra, ej, masz łopatę, łopata leży obok craftingu.
Gdzie? O.
Obok craftingu.
Ale co mam za to wymienić? Grzyb musi zostać, więc wyrzucę drewno.
Czego grzyb ma zostać?
No bo tak.
Co i to tyle? Dobra, idziemy dalej. Tam widzę kolejne.
Gdzie?
Tam. Mordujemy termity. Potem robimy ogromną plantację termitów.
Tak.
To brzmi prawie jakiś plan Elona Muska czy coś.
Będą nam służyli.
Tak jest. Czemu tu jest tyle mobów?
Bartek.
Co?
Żyjesz?
No. Goni cię mruwa.
I mały zombie. Trochę, swoją drogą to trochę mi bania pada.
No.
Trochę mi już.
Nie ma czapeczki.
Poczekaj, ja bym potrzebował drewno. Bije mnie coś?
Nie. Jak mi zestrzelisz papugę, cię zajebie. Nie, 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 nie! <laughs>
Ty zemst na zemstę za to. No zabili, zabili. Zamordowali, zero litości. Idziemy w stronę tego. Czemu mam stać?